For longer than humanity remembers, the gods ruled. Humanity served as slaves, but life never remains in balance. Power passed to man, and man banished the gods from the world. But something was released. Something older than man has risen. Given their freedom, humanity must fight for survival. Some cling to safety, others fight. It is a time where a man's choices define him.
Oh. Where am I? Drowning. They didn't make it. She's still breathing. Are you okay?
Yeah. Yeah. But I think I drank half the ocean.
Do you remember much about what happened?
Just that strange man from the Inquisition. And the storm. He sailed us straight into it. Then he... he vanished. The ship must have capsized and we got washed ashore.
Looks like the poor devils over there weren't as lucky as us.
Any idea where we are?
No. Maybe it's another island.
We should get off this beach. This wreckage could draw looters, and they don't like survivors. We're going to need a weapon. Do you think you could have a look around? See if the tide washed up something we can use? A club, a branch. Anything is better than nothing, right? I'll stay here and keep an eye out for other survivors.
Uszanowanie wam wszystkim. Z tej strony Satunei, a na waszych ekranach mm, mój nowy pomysł na serię e, Zagrajmy. Jest to gra Risen, część pierwsza. Gra już swoje lata ma, ale uważam, że jest godnym następcą Gothica, <clears throat> ponieważ właśnie, noż co jest z moim głosem? Zawsze tylko, tylko włączę ten mikrofon i już ochrypa, Boże, kaszel, kichanie, katar, wszystko, ten mikrofon. Mam alergię na włączony mikrofon, jak widzę to zielone światełko. Wracając do tematu. Gra została stworzona po tym, gdy... Zaraz. Po tym, gdy Piranha Bytes straciło prawa do marki Gothic. I po tragicznej porażce Gothica części trzeciej. Potem powstała czwórka, którą mieliście okazję już oglądać na moim kanale, a która Gothiciem w mojej osobistej opinii nie była, dlatego nazywajmy ją lepiej Arkanią. A, a kolejnym Gothiciem można nazwać Risena. W drugą część nie grałem, jakby ktoś widział. Kiedyś z pewnością, mogę was o tym zapewnić, że <clears throat> będę w nią grać i wy będziecie to widzieć. Tak, jak to się mówi, na ślepo. Tak, więc mieliśmy już okazję obejrzeć krótki wstęp, w którym było widać pewnego niezbyt zrównoważonego psychicznie pana, który wziął sobie łódź i wyprowadził ją nie wiadomo gdzie, żeby zawalczyć sobie z pewnym tytanem. Tak, jako że skuteczność jego walki nie była zbyt wysoka, łódź oczywiście się rozbiła, a on rozpłynął się w powietrzu, jak to magowie mają w zwyczaju. Tak, dzięki Bogu nam udało się przeżyć.
Wow.
Nam oraz a, naszej dziewczynie, kochance, miłości naszego życia, czy nazywajcie to sobie jak tam sobie chcecie. Nazywajmy ją kochanką. Lubię to określenie i, i to wcale nie w takim znaczeniu, że się kogoś zdradza, tylko w takim, w takim, w takiej niespełnionej miłości, w takim, to znaczy niespełnionej może, w takiej tragicznej. Co teraz? Chociaż może i ta historia będzie mieć szczęśliwy koniec. Ja nic nie wiem, żadnych spoilerów nie będzie. Tak więc udało nam się znaleźć nóż myśliwski. Całkiem porządną broń jak na początek. Ma też jakiś pierścionek, który nic nie daje, ale możemy go założyć, będziemy gustownie z nim wyglądać. Sobie załóżmy, poza tym mamy jakiś alkohol... Alkohol, Boże. Alkohol? Najlepszy przyjaciel żeglarza. No, zawsze myślałem, że rum piją żeglarze. Chyba że to tylko piraci. A ja się po prostu nie znam.
Mm. Tak, i co jeszcze o samej serii, to zamierzam ją nagrywać takimi ciągami przez, nie wiem, dwie godziny. Kiedy znajdę czas, to po prostu wejdę sobie, o tak szast prast. Nagram od początku do końca, dlatego potem będę dzielić ten materiał i to nie będzie tak, że ja będę się z wami witać za każdym razem. O, cześć, to ja Satunei. Cześć, to ja Satunei. Cześć, to ja Satunei. Tylko powitamy się teraz i przez następnych kilka odcinków to właśnie w tym miejscu było nasze powitanie. Oczywiście będę robić sobie przerwy, bo aż tyle to bym psychicznie nie zniósł, ale zawsze to coś. Dobra. Dajmy sobie jeszcze spokój, bo jak z nią zagadamy, ona zacznie za nami łazić. A my sobie na razie jeszcze tutaj pozwiedzamy rozbitki, co tutaj nam pozostało. Jak widać, tam już mamy naszego pierwszego przeciwniczka. Wyjmij to. Czyli tak bloku z paru można... Z... Tak, aż. Tak, walka w Risenie jest dość uciążliwa. O i tak, w grze są jeszcze achievementy. To jest też ciekawe, ponieważ to jest taka dość wiekowa gra, gdzie jeszcze achievementy to było takie: co?
Didn't make it.
Achievementy? Kto będzie robił głupie achievementy? To ja nie wiem, czy Steam w ogóle jeszcze istnieje. To znaczy, nie, no pewnie istniał, nie wiem, ile lat ma Steam. Ale achievementy to w każdym razie była jeszcze taka nowość, gdzie o, tylko na konsolach są. No a tak to mało tego było. Także to było dość zaskakujące dla mnie, że tutaj są. No szpieronie. Dobra. Tak więc atakujemy takimi seriami właśnie, że mamy... To się nawet nazywa combo według umiejętności. O, jest tutaj. Mamy wszystkie współczynniki. Nie wiem, czy granie jest za głośne, ale na szczęście po raz pierwszy zdecydowałem się na to, żeby nagrać całą serię osobno z dźwiękiem, osobno z gry, osobno z mikrofonu, więc potem będę w stanie to korygować. Mam nadzieję. Tak więc przez całą grę możemy się nauczyć tych wszystkich umiejętności, które mamy. O, tutaj. Czyli walka mieczem i tutaj jest... E, możesz łączyć ze sobą maksymalnie trzy ciosy. E, tak, w tej chwili nie jesteśmy w stanie sobie tego dowiedzieć się, ale chyba maksimum to jest, nie wiem, osiem? Boże, osiem. pięć? <laughs> Trochę się rozpędziłem. No i tak jest w przypadku każdej walki, że jesteśmy coraz lepsi i coraz więcej umiemy. Tak, tutaj mamy też magię kryształów. Nie ma tutaj jako takich bezpośrednich czarów. Są tylko takie magia kryształów, że mamy specjalne kryształy, które są tylko trzy.
Mm, wszystkie trzy jesteśmy w stanie zdobyć, a nawet chyba potrzebujemy. Tego już nie pamiętam, naprawdę grałem w tą grę lata temu. I trochę czasu już minęło. Tak więc wszystko się okaże dopiero w trakcie gry. Strasznie mi się mylą klawisze, ale...
I'm ready. Shall we go?
No time like the present. There must be a path somewhere that leads inland. Let's look for one. Careful. I thought I saw something move in the trees. Get ready. Draw your weapon.
Wiecie co, ja sobie tylko zobaczę... Mm, chwila! Ne. Zapisz grę! Eee, Satunei. Zapiszmy grę. To chyba jest dobry pomysł po moich wspaniałych przeżyciach z mm, polanami. E, zaraz, bo ja bym chciał wyświetlanie napisów, no i włączone. Z tym, że nie jestem w stanie skorygować wielkości tych napisów, bo te napisy są naprawdę tragiczne. I to nie... Ja to widzę w, tutaj w grze, tak jak wy widzicie zazwyczaj po wyrenderowaniu, nie wiem, w Simsach albo gdzieś tam. Czyli jakoś taka bez szału. No i biorąc pod uwagę, że ja to jeszcze będę renderować, to ja nawet nie wiem, co potem się stanie z tymi napisami. Tak więc tu mamy kilka takich... O, jest! Nowy potwór. Młody żądłoszczur. Tak, nawet nie pamiętam, czy on do nas przypadkiem nie strzela.
It must have been attracted by the smell of the bodies. At least we have some meat now. We need a fire or a stove. If I have to eat rat, I'm not eating it raw. And if we can find a pan, we can fry it. Fried meat will help restore our energy, even if it is just rat. We could really do with a few healing plants too. Perhaps there's some that grow around here. Keep a lookout.
W genialny sposób jest prowadzony samouczek w tej grze. Jest tak, że się właściwie trudno zorientować, że on w ogóle jest i to jest idealny przykład na to, jak się powinno robić samouczki w grach. Czemu ja cały czas wciskam tą spację? Czy ja gram w jakąś grę, w której spacją się zbiera przedmioty? Zastanówmy się, Polanie? Nie, raczej nie, tam się w ogóle nie zbiera przedmiotów, bo tylko się w nie wchodzi i się one się same zbierają. Coś innego, nawet nie wiem. Nie wydaje mi się, żebym w jakiejś grze podnosił cokolwiek spacją. To coś, żebym ja się tak czepił tej spacji, żeby ją tak wciskać w kółko. Tak, tutaj mamy troszkę jeszcze gorszych przeciwników i jeden z trudniejszych momentów w grze. <laughs> Dobra, może z tym, że jest to jeden z mo- trudniejszych momentów w grze, to troszkę przesadziłem, ale jak na początek to wilk jest stanowczo za mocnym przeciwnikiem. Szczególnie, że chyba jego się nie da... O właśnie. To chciałem wam zaprezentować, że nie da się zablokować jego ciosów. To wszystko było zaplanowane. Noż do jasnej, ciasnej przestań skakać, po prostu zbieraj te przedmioty.
Tak, tutaj mamy ścieżkę tą w głąb lądu, o której mówiła nam Sara, ale my się w nią jeszcze nie udamy. Pozwiedzamy sobie troszkę okolicy, bo można tu znaleźć jeszcze całkiem sporo rzeczy ciekawych. Mm, tutaj powinien być jeszcze jeden przyjaciel. Albo i nie tutaj. O, jest jeszcze. Przegapiłem to? Jakim cudem? Bardzo mi się podoba grafika w tej grze. Jest taka... Nie jest taka realistyczna, ale jest taka na swój sposób ciekawa. Pociągająca, o. Nie spadaj na dół, nie spadaj na dół! Dobra. Mogłeś sobie już spaść, jak cię już otworzyłem. To już go średnio obchodzi to, czy jest daleko, czy blisko. Tu mamy jeszcze jakieś ziółka lecznicze. Tutaj nic nie ma, tu nic nie ma. Mhm. Mamy jeszcze jedno miejsce, które warto by było odwiedzić. I zaraz wam pokażę. To jest takie miejsce, w które się nie powinno udawać, jeśli nie jest się doświadczonym graczem. Czy ja jestem doświadczonym graczem, to się okaże za chwilę. Ale nie wiem, czy z taką ilością życia to ja zrobię tam cokolwiek. Przydałoby się coś zjeść, tylko mamy same surowe mięso. Surowe ryby. No i mamy jeszcze jabłko. Czy to mi się tak znowu przyda jabłko? Mm, no nie wiem. Wypijemy sobie tą miksturkę. Ile my tam mamy tego życia? trzydzieści na osiemdziesiąt. Może się jeszcze wstrzymajmy na chwilę. Tak, tu mamy taką grotę, w której szaleją sobie te małe kurdupelki. Nie wiem, jak tu się robi... Tak się robi uniki. Nie, nie tak się, tak się nie robi uniki. Jak się robi uniki w tej grze? Kurde, no nie pamiętam. O shit, oh, fuck. Daj mi tą miksturkę. Dobra, okej. Zleczyliśmy się, to możemy walczyć dalej. Dobra, jeden gnom już jest pokonany. Gnomy w tej grze są takie słodkie, patrzcie na nie, takie, takie małe prosiaczki, które zbierają absolutnie wszystko, co trafi im się w ręce. To dosłownie za chwilę zobaczycie, o czym mówię.
This cave seems a little eerie.
Jej!
Let's find a different way, please. This doesn't feel right.
Tak, niestety nie zagłęb... Chociaż w sumie ona o tym zawsze mówiła przed tym. Chyba gdzieś jeszcze tam jak się szło, ale... Skoro powiedziała mi o tym tak późno, to już teraz się będziemy w nią zagłębiać. Tak. Ta jaskinia nas w końcu doprowadzi z powrotem na główną trasę, tak więc to nie jest żaden problem. Tu mamy jakiś kufer, zobaczmy, co tam się schowało. Trochę wina, kilka pochodni i złotko. Okej. Mamy też ognisko, ale i tak nie mamy patelni, więc to tam nic nam nie daje.
I need a frying pan.
Więc możemy iść dalej i znaleźć takie... Tak, trzęsienia ziemi są absolutną normą w tej grze. Dobra, mam nadzieję tylko, że teraz nie będę mieć problemów z ich pokonaniem, bo nie chcę... Wow, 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 wow! Ej, spokój. Tak, nie wiem, czy ktoś z was grał w Gothica albo jakąś taką grę tego typu. W każdym razie, e, ponieważ w Arkanie już tak nie było, e, w Gothicu zawsze się dodawało umiejętności nie przez to, że się włączyło C i się, o, dodajmy sobie walkę mieczem, czy coś takiego. To samo dotyczy siły życia, many i całej reszty. To wszystko się dodawało tylko i wyłącznie przez nauczycieli. Tak więc dopóki jakiegoś nie spotkamy, nie jesteśmy w stanie spożytkować naszych punktów nauki. Co nie jest takie złe, bo ja zazwyczaj i tak je sobie tak oszczędzam i bardzo, bardzo powoli rozdysponowuję. Tak, dobra, tu nic nie ma, zapiszmy sobie grę. Chyba więcej już tych e, gnomów nie spotkamy po drodze. Ale nie wiem, czy nie spotkamy czegoś innego. Nie jestem pewny. Dobra, co my tu mamy? Tu mamy jakąś sakiewkę. Poza tym nic. Też nic. Zaraz. Aha, to Sara, dobra. To Sara, jak może iść za nami. Trochę złota, więcej złota. Szkielet. Proszę bardzo, mamy wytrych. Jakiś zardzewiały miecz. Czy on jest lepszy, czy gorszy? E, nasz ma obrażenia cięte dwanaście. E, moje jest lepsze. Tak, tu mamy też rudę. Rudy w sumie... Mm, zaraz, czy tutaj jest? Jest kowalstwo. Ja się nigdy w życiu w takie rzeczy nie zagłębiałem.
Do you see those torches? There must be people nearby. Do you think we should head for where the torches are?
Oczywiście, tylko poszliśmy troszkę naokoło. Ale to... <gasps> Fakt, zapomniałem, że tu jest wilk. To znaczy, wiedziałem, że gdzieś tutaj jest wilk, ale zapomniałem, że się schował.
Już co za pierdoła takie uniki. No umrzyj. Pięknie. Znaczy się nie pięknie, bo zdążył mnie walnąć, ale można to przeboleć. Pozbierajmy sobie tego badziewia trochę. Chyba tyle. Czy my mamy już tu patelnię? Czy nadal nic inne? Nie widzę patelni. Przejdźmy się jeszcze tą ścieżką w dół. Bo ja nie jestem pewny, czy zebrałem wszystko, co... A, widzę, są zioła. No, nie wiem, czy to się aż tak bardzo opłacało, ale... Zawsze to coś. Nigdzie nam się nie śpieszy. Tak jakbyście chcieli wiedzieć, dlaczego tak mi kamera troszkę skacze, to wszystko jest kwestią tego, że... A, że, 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 że skacze. A jak jest wejście pod górę, to on nie podskakuje, tylko tak mu troszkę się kręci wszystko. Lubię walczyć z żądłoszczurami. Czyli one jednak do mnie nie strzelają, dobrze wiedzieć. Dalej spację. Tu mamy jakieś jagódki, oczywiście miksturkę i monetkę. Tak, jako że ja przeszedłem grę tak, tak z półtora raza, bo raz nie przeszedłem jej do, raz przeszedłem ją całkiem od początku do końca, raz nie przeszedłem jej tak znowu do końca.
Look, it's a house. Looks abandoned. I wonder what happened here.
Something must have driven the occupants away.
Whatever it was, it's certainly not warming me to this place.
Let's take a look around. We might find something useful.
You have a look inside and I'll keep a watch out here. I'll call if any more of those rats turn up.